Cześć, witajcie. Z tej strony Aqua Interia. Niestety mam złą wiadomość. <clears throat> Otóż jeszcze wy nie wiecie, ale niedawno mi zmarło jedno danio lamparcie. A teraz zaczynają na tą samą chorobę chorować moje wszystkie neony. Przez to <clears throat> postanowiłem to <clears throat> dla was nagrać. Choroby ryb są bardzo, znaczy nie są bardzo częste, jeśli się odpowiednio dba o akwarium. U mnie nic takiego złego nie było, co by mogło im zaszkodzić, ale no właśnie, zakładam, że wziąłem, kupiłem sobie rybę już z chorobą i objawy dopiero u mnie w akwarium się zaczynały. <clears throat> Nasze akwarium, jak widać, w miarę dobrze się czuje. Wszystkie te gupiki pływają, moje danio pręgowane, neony tutaj są. I nie wiem, może jeszcze poszukamy tamtych dwóch. O, a inne neony tam są. Najważniejsze, że pływają, bo jak mi umarł ten Danio Lamparci, to ja jeszcze próbowałam go trochę podratować, podleczyć, ale zakładam, że dałam przez przypadek za dużą dawkę. <clears throat> No właśnie, jak leczyć ryby? Trzeba przynajmniej jednolitrowego słoika, bo ja je leczę w słoiku. I kupiłem sobie sól fizjologiczną. Tak, dokładnie. Jedna kropla soli fizjologicznej na dwa litry wody. <clears throat> Na dwa litry wody i tam się wtedy wkłada ryby i piętnaście minut się liczy. Po piętnastu minutach te ryby wyciągamy, przekładamy do akwarium, ale do akwarium towarzyskiego, inaczej nazwanego ogólnego. Ale uwaga, nie wolno z wodą, w któr- nie wolno z wodą z solą fizjologiczną, ponieważ potem mogą wszystkie ryby umrzeć, no ponieważ rośliny <clears throat> mogą być na nią drażliwe i yy, w sumie ryby, przez to yy, wody, yy, woda, w której były leczone ryby, no i lepiej jest odłowić ryby, wsadzić do zbiorniku ogólnego, a yy, tamtą wodę po prostu wylać.
Moje akwarium jakoś się rozwija. Niestety, oprócz y, zielonych glonów zaczynał, zaczynają mi się też pojawiać tutaj y, fioletowe glony. <clears throat> I teraz się boję, bo wkraczam nie na spokojną y, ścieżkę, tak jak każdy akwarysta. Każdy akwarysta to ze swoim akwarium pierwszym przebył, a ja akurat nie teraz będę to przebywał. Więc myślę, że pomożecie. <clears throat> Może mi będzie coś y, łatwiej opowiadać o swoim akwarium niż no, robić coś w nim. Przez to w każdy piątek będzie sprawozdanie, a ja będę wam to no, a ja będę dawał opis do niego. W takim razie to już koniec tego odcinka. Trzymajcie się ciepło. Cześć.